Cześć! Dziś pokażę Wam, jak przywrócić ustawienia fabryczne modemu Livebox trzy. Przywrócenie ustawień fabrycznych, czyli reset modemu, może rozwiązać problemy związane z jego błędną konfiguracją lub brakiem dostępu do strony konfiguracyjnej. Reset Liveboxa przywróci ustawienia do stanu, w jakim znajdował się w chwili pierwszego uruchomienia. Zanim zresetujesz modem, upewnij się, że znasz nazwę użytkownika i hasło do połączenia z internetem. Były one wygenerowane w procesie rejestracji usługi. Jeżeli ich nie masz, możesz je odzyskać, logując się na portalu orange kropka p l. W pierwszej kolejności spróbuj wykonać reset z poziomu menu konfiguracyjnego. Otwórz przeglądarkę internetową i wpisz adres strony konfiguracyjnej modemu sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden. Zaloguj się. Domyślna nazwa użytkownika i hasło to admin. Kliknij Wsparcie, a następnie Ustawienia fabryczne. Potwierdź operację, wybierając Tak. Modem zostanie przywrócony do ustawień fabrycznych i uruchomi się ponownie. Jeśli nie możesz zresetować swojego Liveboxa w menu konfiguracyjnym, to wykorzystaj przycisk umieszczony na modemie. Na tylnej ściance odszukaj przycisk opisany jako Reset. Będziesz potrzebować narzędzia o cienkim zakończeniu, na przykład długopisu. Wciśnij przycisk Reset i przytrzymaj go przez pięć sekund, nie dłużej. Modem zostanie przywrócony do ustawień fabrycznych i uruchomi się ponownie. Po przywróceniu ustawień skonfiguruj połączenie z internetem. W przeglądarce internetowej wpisz adres strony konfiguracyjnej modemu sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka jeden i zaloguj się. Domyślny login i hasło to admin. Wybierz zakładkę Zaawansowane i Połączenie z internetem. Następnie wpisz nazwę użytkownika i hasło do połączenia, które zostały wygenerowane w procesie rejestracji usługi Neostrada. Kliknij Zapisz. Jeżeli poprawnie wpisałeś nazwę użytkownika i hasło, nastąpi próba połączenia. Więcej informacji o usłudze Neostrada i modemie Livebox znajdziesz na portalu orange kropka p l.